Gdzie ty chcesz wylądować? Tu w środku miasta?
Czekaj, zaraz opanuję. Będziemy strzelać do wieży. Czekaj, muszę obczać, jak się obniżało lot, wiesz? Ctrl.
Ty leży na tej wieży, poczekaj, go zabić.
Z. Zaraz się cofniemy.
Stabilizuj, tu jest pod nami. Kurwa.
Strzelaj, strzelaj! <laughs> Czekaj, czekaj.
Nie w tę stronę.
Trafiłeś go czy nie?
Trafiłem, ale chyba za słabo.
Czekaj, bo muszę obczaić to sterowanie.
Ale z powrotem pod tamtą wieżę.
Czy bo to się myszką to steruje? Ale dobre było. Ty leży tam.
Nie, nie, nie kręć.
Zdjąłeś go chyba.
Nie kręć tak. Podjedź wyżej. Wyżej.
Strzelają do nas.
Ja go zdjąłem?
On tu nie żyje.
Czy? Ale nie mam zaliczonego killa. Dobra, ląduj tu. Kurwa, szybciej, bo nas zabiję.
Chyba strzelają do nas. O, dostałem.
Nie żyjesz?
Jeszcze żyję.
Kurwa.
Czekaj, zapominam sterowania ciągle. Control? Z? Z.
Eject?
Nie, no co ty? Chcesz sobie nogi połamać? Trust me, my friend.
Już? Szybko, bo wychodzę.
Trust me. Jeszcze nie. Teraz.
Dobre. Dawaj na tę wieżę.
Dobre to było. Aż Alt F10 zrobię.